Kino Świat przedstawia. Głęboko pod ziemią działa ściśle tajna agencja profesjonalnych łowców duchów, która chroni nas przed złymi mocami.
Schodzę na dół.
Niektóre z duchów są naprawdę przerażające, a inne trochę mniej.
Eee, wiesz co, sam myślę, że to trochę obciachowe, ale...
To mógł być voodoo.
W co?
Wyjątkowo upiorne duszysko.
Czy ktoś zamawiał straszenie?
Masz być bardziej przekonujący, okej?
Co tu robicie?
Przyda ci się duchowe wsparcie.
Duchokopter gotowy do startu.
Mówiłam, że nawiedzony dom to nie miejsce dla dzieciaków.
To trochę jak faceci w czerni.
Tak, tylko zamiast obcych duchy.
Twój nowy partner parzydło?
No strasznie śmieszne. Oj.
W mieście czai się coś bardzo potężnego.
Jest straszny, wredny i duży i wszystko zamraża.
Mamy zadanie do wykonania.
Mogę z wami, proszę?
Nie ma mowy, galaretko.
Na podstawie światowego bestsellera Cornelii Funke.
Jesteś najlepszym kumplem, jakiego miałem.
Ufa mi pani choć trochę?
Jak na jedenastolatka, twardy z ciebie gość.
Ej!
Nic nie dotykaj!
Nie ma sprawy, pani żywa! Luzik, luzik, nic sobie nie złamałem. Jesteśmy drużyną. Jeden za wszystkich, wszyscy, no sami wiecie.
Czy pani nigdy się nie boi?
Nie.
Ognia! Jupikajej, kupo lodu. Proszę, proszę, nie przełączaj. Kocham straszne filmy.
Hugo i Łowcy Duchów. Rety, on jest z galarety.